Pierwsze spotkanie po dłuższej przerwie, po tak długiej przerwie, to chyba dobrze, że mieszkańcy próbują się po tak długim okresie jakoś zebrać.
Oczywiście, że tak. Tradycja, widzę, w Łękawie nie zagasła. Mecz kawalerowie kontra żonaci w tym roku doszedł do skutku. Ja się bardzo cieszę. 2 lata temu też tutaj byłem. Widzę, że towarzystwo jest mocno zgrane. Emocje są też duże. No ja oczywiście bardzo kibicuję tutaj dzisiaj kawalerom, <laughs> a 2 lata temu żonatym.
Nie kusiło wójta, żeby przez te 2 lata przygotować się i założyć ten sportowy trykot i wyjść na boisko?
Góra już jest dobrze, trochę gorzej z dołem. <laughs> Dzisiaj tradycję kawalerów podtrzymuje mój syn w drużynie. Może za rok spróbujemy.
Dzisiaj kawalerowie, czyli za rok z powrotem żonaci.
Tak jest, oczywiście, w tej kolejności. <laughs>